Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak szybko uporać się z nadmiernym mchem na naszym trawniku. Wystarczy, że kupicie siarczan żelaza, a w wymieszaniu razem z wodą i po oprysku zaraz zobaczycie efekt, który po prostu usunie mech z naszego trawnika. Piętą achillesową mchów jest ich zamiłowanie do wilgoci. Stosując silne wysuszający siarczan żelaza, uderzamy w mchy, utrudniając lub wręcz uniemożliwiając im funkcjonowanie. Już w kilka dni po zastosowaniu siarczanu żelaza zarówno trawa, jak i mech na naszym trawniku powinny przebarwić się na czarno. W przypadku trawy nie ma się czym martwić. Jest to naturalny proces wchłaniania preparatu. Trawa powróci do swej barwy w ciągu kilku dni, natomiast mech jest gotowy do usunięcia metodami mechanicznymi. Martwe plechy należy trwale usunąć z ogrodu, nie nadają się one do kompostowania. Siarczan żelaza jest szkodliwy dla zwierząt, dlatego po jego aplikacji powinniśmy zamknąć trawnik rekreacyjny na około tydzień, by nasze zwierzęta przypadkiem nie zatruły się chemicznymi substancjami. Siarczan żelaza stosujemy wczesną wiosną, ale można go stosować przez pełen okres wegetacyjny od kwietnia do czerwca. Działa on w temperaturach już od 0 stopni Celsjusza. Preparat będzie najskuteczniejszy, gdy zastosujemy go jeszcze przed wiosennym nawożeniem, tuż po pierwszym poziomowym koszeniem trawnika. Stosowanie w czasie sezonu zawsze powinno być poprzedzone koszeniem i w kilkanaście dni po zabiegu dobrze jest zadbać o dokarmienie trawy odpowiednim do jej etapu wegetacyjnego nawozem. Przejdźmy teraz do samego dawkowania. Preparat dostępny jest w formie pylistego proszku. Można go stosować w tej formie, rozsypując bezpośrednio na powierzchnię trawnika w ilości od 2 do 4 kg na 100 m2 w zależności od ilości występującego mchu. Jednak najskuteczniejszy sposób aplikacji to oprysk 3-5% roztworem wodnym. Wydajność takiego roztworu to 1 litr na 5 metrów kwadratowych. Standardowo wystarczy zastosowanie 3% roztworu. Bardziej stężone roztwory stosujemy przy wyjątkowo dużych ilościach, szczególnie opornego mchu. Na duże trawniki najlepiej sprawdzi się opryskiwacz taki jak ja. Możemy kupić na mniejsze trawniki takie malutkie opryskiwacze jednolitrowe, bądź po prostu sporządzić taki roztwór w konewce, którą też możemy popodlewać nasze miejscowo występujące mchy na małych ogródkach. Jak przygotować taki roztwór z siarczana żelazu? Już Wam mówię. Do oprysku potrzebujemy roztworu, jak mówiłem, 3-5%. Wydajność roztworu to 1 litr na 5 metrów trawnika. Czyli jeśli mamy trawnik o powierzchni około 50 metrów, potrzebujemy 10 litrów cieczy. Aby przygotować 1 litr cieczy do oprysku, jeśli wybierzemy stężenie 3%, potrzebujemy 30 gram siarczanu żelaza na każdy litr wody.
Możemy używać wody wodociągowej. Jeśli wybieramy stężenie wyższe, musimy do 30 g siarczanu żelaza na litr dodać 10 g siarczanu na każdy kolejny procent stężenia. Czyli by uzyskać stężenie 4% bierzemy 40 g siarczanu, 5% to 50 g siarczanu na litr. Tak w skrócie, do konewki 5-litrowej potrzebujemy 150 g siarczanu, do takiego opryskiwacza mojego 15-litrowego potrzebujemy 450 gramów. Do małego ręcznego opryskiwacza litrowego wystarczy nam 30 gramów siarczanu żelaza. I tak to wygląda w skrócie. Mój trawnik jest już po wykonanym zabiegu w zeszłym tygodniu. Dzisiaj dołożyłem do tego wertykulację z nawożeniem. Do tego kilkuminutowe podlewanie. Jutro ma spaść deszcz, także mam nadzieję, że to wszystko idealnie połączy się, a mój trawnik już za kilka tygodni odwdzięczy się pięknym wyglądem. Tak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że pomogłem Wam w walce z mchem. Powiedzcie, jak Wasze trawniki po wszystkich zabiegach wyglądają. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej.